Chciałem Państwa zaprosić na trzeci wyścig górski Magura Małastowska Gorlice Małastów, który odbędzie się od dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego czerwca. dwudziestego czwartego zapraszam na rynek do Gorlic, gdzie będzie odbiór administracyjny i badanie kontrolne pojazdów. W związku z tym zamknięte będą ulice Świejkowskiego, Wróblewskiego i okolice rynku. W sobotę i w niedzielę zapraszam na malowniczą trasę wyścigu do Małastowa, aby zobaczyć zmagania najlepszych kierowców startujących w górskich samochodowych mistrzostwach Polski.